Dzień dobry, niezapowiedziane spotkanie, niezapowiedziany live, ale mam nadzieję, że wybaczycie. Ostatnie dni były tak intensywne i tak obfitujące w różnego rodzaju zadania i wyzwania, że tylko teraz mogę z wami na chwilę się spotkać. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze i mam nadzieję, że szybko będziemy mogli wrócić do jakiejś regularności, jeżeli chodzi o live, jeżeli chodzi o te formy spotkań, której, jak wiem, części z was, może nie wszystkim, brakuje. Mi brakuje na pewno. Oczywiście problem z czasem, ale live'ów też brakuje mi bardzo mocno. Oczywiście ci, co zobaczą teraz na żywo, to zobaczą, ci, co sobie włączą później, to też będą mogli obejrzeć. Przede wszystkim chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na to startujące w niedzielę nasze wielkie wydarzenie. Kongres Europa 2050, Renew Europe w Warszawie. Zaprosiłem 100 europarlamentarzystów Renew Europe. Będzie szef partii Emmanuela Macrona, Stéphane Séjourné, będą inni przedstawiciele naszych sojuszników, można powiedzieć, politycznych z całego świata, z całej Europy. To Europa to kawał świata w końcu, a więc i z Węgier, i z Holandii, i z Luksemburga, i ze wszystkich możliwych stron, w których jako Renew jesteśmy obecni, bo jesteśmy przecież i w Bułgarii, i w Słowenii, i w wielu innych krajach europejskich. Bardzo już dziś mocno zapraszam. W niedzielę startujemy, tam między innymi ja wygłoszę przemówienie, będą inne przemówienia, przemówienia między innymi właśnie Stefana Séjourné, który był też ważną taką figurą w momencie, w którym żeśmy do Renew przystępowali, bo szefem frakcji w Renew w parlamencie, czy Odnowić Europę w Parlamencie Europejskim. Później jeszcze 2-3 dni obrad, bardzo intensywnych warsztatów, spotkań. O tym wszystkim będziemy Was na bieżąco informować. Bardzo chcemy, żeby to serce Europy przesunęło się w stronę Warszawy, żeby Warszawa przesunęła się w stronę serca Europy, żebyśmy byli dzisiaj wszędzie tam, gdzie powinniśmy być, gdy zapadają ważne dla nas decyzje. Także jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam. Oczywiście znowu dużo na bieżąco się dzieje. Słyszeliście na pewno, że dzisiaj Antoni Macierewicz został, już chyba został odznaczony Orderem Orła Białego przez prezydenta Dudę. To można skomentować tylko na dwa sposoby. Po pierwsze, <clears throat> prawdopodobnie doszło do złamania prawa. W stosowny artykuł ustawy mówi wyraźnie, że posła i senatora można odznaczać po wygaśnięciu przez niego mandatu.
To oczywiście można powiedzieć dotyczy tylko wniosku, bo tak to jest tam zapisane, że wniosek można złożyć dopiero po wygaśnięciu mandatu, a prezydent jest suwerenny i niepodległy w swoich decyzjach i może wręczyć order kiedy chce, niezależnie od tego, kiedy został złożony wniosek. Natomiast wydaje się, że intencja, literą można się bawić, natomiast intencja prawodawcy była jasna. Czynnym politykom najwyższego polskiego odznaczenia nie przyjmujemy, nie przyznajemy, dlatego że oni są właśnie zanurzeni bardzo mocno w bieżącej polityce partyjnej, która, jak sama nazwa wskazuje, dzieli, a Najwyższy Order Rzeczpospolitej, która jest Rzeczpospolitą, a więc dobrem nas wszystkich, nie powinien mieć takiego charakteru. Jest czymś ponadczasowym, jest czymś ponadpartyjnym właśnie. No a drugi komentarz jest taki, że oczywiście jest to wewnętrzna sprawa PiSu i wewnętrzna rozgrywka PiSu, który przejął państwo, a więc i ordery, i nadaje teraz swoim, w zależności od tego, jak sobie się koterie poukładają. Widocznie pan prezydent doszedł do wniosku, że koterie Macierewicza czy jego samego trzeba wzmocnić i to właśnie uczynił ze szkodą dla orderu, ze szkodą dla powagi tego orderu i ze szkodą dla tego, jak dzisiaj myślimy o państwie. To błąd prezydenta, to pusty strzał, to strzał w stopę, to absolutnie błędna decyzja i tyle trzeba o tym powiedzieć. Dzisiaj też oczywiście, jak pewnie już widzieliście, kolejne rozmowy, kolejne wywiady też w ostatnich dniach. Ja już chyba przygotuję sobie takie oświadczenie do odczytywania na samym początku w sprawie zjednoczonej opozycji, jednej listy, dwóch list, pięciu list i tak dalej, bo widzę, że niezależnie od tego, ile jest fantastycznych tematów, o których można by było porozmawiać, ciekawych, ważnych, dojmujących, przejmujących dzisiaj, naprawdę zajmujących dzisiaj ludzi, widzę, że ta Warszawka medialno-polityczna żyje tylko jednym i tylko jedno w głowie. Ja z przyjemnością będę powtarzał jeszcze 30 razy, że zdecydujemy wtedy, kiedy trzeba będzie zdecydować i wszystkie warianty są na stole. Podstawowym wariantem startu dla każdego jest oczywiście start osobny, natomiast jeżeli będzie trzeba się blokować, to się będziemy blokować. Ja to przecież powtarzam jak mantrę od roku, ale widać, nie dość jeszcze nasycono się moim malowniczym, melodyjnym głosem, więc będę to powtarzał cały czas, a te problemy, które dzisiaj ludzi dotyczą, a nie polityków, są przecież wam doskonale znane. To jest recesja, która idzie wielkimi krokami, wskaźniki jeszcze się trzymają, ale to świat już jest inny, wskaźniki za chwilę zaczną pokazywać inny świat. Widać to bardzo wyraźnie i wszyscy o tym dzisiaj piszą i trąbią. Jesteśmy u progu naprawdę potężnego kryzysu. Już w niego tak naprawdę weszliśmy, nawet jeżeli czujniki jeszcze tego nie widzą. To jest zamykanie kolejnych firm. Mówiłem dzisiaj też, próbowałem przynajmniej powiedzieć w Onecie o tym, co się dzieje. Zamknięta kolejne pralnie, bo 500% podwyżki energii, 100% środki pralnicze. Zamknięte kolejne hurtownie, bo się małe sklepiki zamykają, a więc nie ma komu sprzedawać. Firmy budowlane zwalniające po 30% pracowników.
Firmy, które są energochłonne i które dzisiaj mogłyby próbować utrzymać się na rynku poprzez to, żeby miały pomoc ze strony państwa instytucjonalną w tym, żeby mogły odpalić, zbudować sobie po prostu fotowoltaikę czy energię wiatrową, żeby w sytuacji, w której teraz na przetargach wychodzą im 3-4-krotne podwyżki za prąd, móc po prostu zbudować swoje własne moce. Państwo tego kompletnie nie widzi, państwo okłamuje nas, że będzie mnóstwo gazu z Baltic Pipe, kiedy wiadomo, że to nie jest wcale takie proste i też wiele razy już dzisiaj o tym i czytano, i mówiono, i pisano, że problem to nie sam Baltic Pipe, tylko to, że on jest wpięty do rury europejskiej, Europipe 2, która jest zatkana, której nie ma już przepustowości, nie ma tam gdzie, nawet gdybyśmy mieli jakieś kontrakty, to po prostu nie ma gdzie tego gazu zmieścić. On już po prostu tam nie dojdzie, a więc oni po prostu kłamią. Z węglem prawdopodobnie będzie podobnie i dzisiaj już widzicie, co się dzieje, że wieczorem od 19 do 21 stan zagrożenia w systemie energetycznym, a więc krytycznie niskie rezerwy mocy. No to jest właśnie skutek zarządzania w ten sposób naszym systemem energetycznym, jak oni to robią. To jest dokładnie to, czego mogliśmy się niestety w tej sytuacji spodziewać. Dzisiaj trzeba by było wszystko to odkręcić, to znaczy odblokować KPO, natychmiast odblokować możliwość, żeby ludzie ratowali się budowaniem i system też ratowali odnawialnymi źródłami energii, jeżeli chcą w to zainwestować, jeżeli mogą, jeżeli chcą utrzymać w ten sposób miejsca pracy. Bardzo precyzyjnie wspierać tych, którzy tego wsparcia dzisiaj najbardziej potrzebują, a potrzebują małe i średnie firmy. Duzi sobie poradzą, staną się jeszcze więksi, jak to zwykle w kryzysach bywa. Natomiast tutaj tej uwagi, tej wrażliwości totalnie, totalnie brakuje. Ja mam wrażenie, że my jesteśmy naprawdę w sytuacji na tyle trudnej, że czasem sobie nawet nie zdajemy sprawy, jak ona jest trudna. Myślimy, że zawsze jakoś było, to teraz też będzie. Ona jest teraz naprawdę skrajnie trudna i będzie wymagało to olbrzymiej odpowiedzialności od rządzących, której niestety nie oczekuję, ale też i olbrzymiej wytrzymałości, samozaparcia, a może nawet miejscami bohaterstwa od nas, którzy jesteśmy poddani w tym wszystkim procesom. Rząd powinien już dawno zacząć oszczędzać energię. Zobaczcie, dzisiaj rozmawialiśmy z posłanką Hennig-Kloską o tym. Zobaczcie, taki Madryt. Przecież oni mają nieporównanie więcej gazu. Przez to, że są podłączeni, po prostu mówiąc zupełnie otwarcie, do Afryki, mają na Półwyspie Iberyjskim chyba 7 portów, które są w stanie ten gaz przyjąć, a więc energii teoretycznie mają w bród, a jak restrykcyjne zasady oszczędzania wprowadzają. W 19 stopni w budynkach objętych tymi obostrzeniami, latem było 27 maksymalnie, jeżeli chodziło o klimatyzację. Witryny sklepowe wygaszone od 22 powinny być. Zdejmujemy oświetlenie budynków historycznych. Zobaczcie, u nas wszystko dalej się świeci na Prądu mamy widocznie w bród. W ogóle nie musimy oszczędzać, w ogóle nie musimy się tym zajmować. Powinniśmy, rząd już dawno, i to też wołaliśmy przecież od wielu tygodni, zacząć program promowania oszczędzania energii, który zacząłby od siebie i od tej strefy publicznej, czy sfery publicznej, w której to wszystko powinno się dziać i świecić, a właśnie znowu nie świecić przykładem. Będę o tym mówił jeszcze wiele, wiele razy, dlatego że to są rzeczy, które naprawdę dzisiaj interesują ludzi. To są dzisiaj realne problemy, nie jakieś jedne listy, dwie listy i kto kim będzie w następnym rozdaniu, to chyba naprawdę interesuje tylko i wyłącznie jakąś niewielką grupkę dziennikarzy czy komentatorów politycznych albo polityków samych w sobie. Natomiast ludzi dzisiaj, jak z nimi rozmawiacie, interesuje tylko jedno. Ceny energii, ceny w sklepach, to co będzie z naszymi pensjami, to co będzie z naszą przyszłością. Bardzo chcielibyśmy dodać wam otuchy, przynajmniej w ten sposób, że będziemy wam mówić, że jest nadzieja, że to można rozwiązać, że oczywiście, że nie da się tego tak, nie da się, kiedy przychodzi pacjent z rakiem, wyleczyć go w ciągu tygodnia, ale da się jednak dać mu jakąś nadzieję, że jest możliwa jakaś kuracja, która za jakiś czas doprowadzi do poprawy. Dzisiaj Polska jest takim pacjentem z nowotworem, bardzo mocno już rozwiniętym. Mam nadzieję, że wystarczy nam czasu, znaczy wystarczy nam przede wszystkim sił i determinacji i że zdążymy z tym, żeby tego pacjenta uratować, bo my nim wszystkim, tym pacjentem, my właśnie tym pacjentem jesteśmy. No bo to my jesteśmy tymi, którzy płacą te rachunki, bo to my jesteśmy tymi, którzy dzisiaj patrzą z przerażeniem na to, co dzieje się z biznesem naszym, sąsiadów, znajomych. To my jesteśmy dzisiaj tymi, których stać na coraz mniej za te same pieniądze. Ściskam Was bardzo serdecznie w tym trudnym czasie. Robimy co możemy, żeby przemóc, żeby tę sytuację zmienić, żebyśmy znowu rozmawiali o rzeczach najważniejszych, a nie o piątorzędnych i żebyśmy doprowadzili do zmiany, żeby nam siły do tej zmiany wystarczyło, bo sami widzicie, jak ona dzisiaj jest cholernie potrzebna. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam, życzę dużo wytrwałości i mam nadzieję, że będziemy się widzieli na live'ach już w przyszłym tygodniu. Tu ktoś pyta jeszcze, że no, widziałem, że TVP kręci inbę na temat tego, że powiedziałem u Rymanowskiego w rozmowie, że tak, Turów trzeba zamknąć za 10 lub 15 lat. Więc tak, trzeba zamknąć Turów za 10 lub 15 lat. A jak trzeba będzie, to za 20. Dzisiaj zamknięcie Turowa to było absolutne samobójstwo. Nie mielibyśmy energii elektrycznej, to trzeba powiedzieć. Natomiast jeżeli nie zamkniemy go za 20 lat, to też będzie samobójstwo ze względu na ceny emisji, które będą temu towarzyszyć produkcji energii z węgla brunatnego, a po drodze musimy zrobić transformację energetyczną sprawiedliwą, tak żeby wszyscy ci, którzy pracują w tym sektorze, i to też wiele razy mówiłem, byli zaopiekowani, zadbani, przekwalifikowani do nowej zielonej energetyki. Ja rozumiem, że to proszę się tym nie przejmować, bo oni tak będą kłamać, manipulować i opowiadać jeszcze wiele innych razy, ale jak gdzieś spotkacie, to proście, żeby brali całość wypowiedzi a nie tylko jej fragmenty. Wiele innych rzeczy mógłbym jeszcze powiedzieć dotyczących tego, co widzimy w planach budżetowych na przyszły rok, ale to już nie będę Was teraz tym obciążał. Pogadamy w przyszłym tygodniu i na konferencjach prasowych i w szczegółach, a ja już dzisiaj bardzo mocno zapraszam Was na to wydarzenie, które startuje w niedzielę i mam nadzieję, że będziecie tam z nami i że uda nam się przypominać Europie i nam przypominać, że powrót do Europy, powrót do tego miejsca, gdzie załatwiane są dzisiaj najważniejsze rzeczy, również w naszym życiu są możliwe. Pani Ewa Tomiczek pisze, jak do tej pory opozycja nic nie zdziałała i nadal nic nie zrobi. A jak pani widzi możliwość działania przez opozycję w sytuacji, w której to rząd rządzi? Znaczy, co my możemy zrobić? Możemy nagle sprawić, że będą inne regulacje ustawowe, kiedy PiS ma większość w Sejmie ze swoimi przystawkami i głosuje co chce? Czy będziemy mogli, czy możemy dzisiaj na przykład sprawić, żeby miks energetyczny inaczej wyglądał? Czy możemy zrobić, żeby dopłaty, czy pieniądze publiczne nie szły na Pałac Saski, tylko do tych małych firm, o których przed chwilą mówiłem? Bo jeżeli będziemy w stanie to zrobić, to zrobimy to natychmiast. Ale to od pani zależy. Proszę nie stawiać znaku równości pomiędzy naszymi możliwościami dzisiaj jako tych, którzy są w opozycji, a rządu, bo to rząd dzisiaj kontroluje wszystkie suwaki i wszystkie wichajstry, które służą do zmiany rzeczywistości. My możemy mówić, uczulać, uwrażliwiać i pokazywać, co powinno zostać zrobione inaczej, a to wy jesteście tym, obywatele, wyborcy, kto decyduje, kto będzie gdzie siedział i kto przy których suwakach będzie dzisiaj decydował o przyszłości. To jest wasza odpowiedzialność. Naszą odpowiedzialnością jest zaproponować rozwiązania, waszą odpowiedzialnością jest dokonać wyboru. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.